Zaczynamy Wielki Post. W tradycji katolickiej zaczynany jest on od Środy Popielcowej. Dzień ten jest bardzo licznie obchodzony przez ludzi ze względu na pewien znak, który w tradycji katolickiej mocno się przyjął, który od starożytności był używany w różnych kulturach, w różnych wierzeniach. Mianowicie gest posypania głowy popiołem. Czym ten gest jest? Umysł jest miejscem, w którym rodzą się różnego rodzaju myśli, różnego rodzaju złe pragnienia, negatywne relacje, które potem przechodzą na, drugi, na drugich ludzi i powodują zło wokół, które potem jest ciężkie do wyplewienia. Popiół używano do czyszczenia srebra, po to, by pięknie błyszczało, by dawało ładny połysk, by było ozdobą dla oczu. I podobnie ma być z naszym sercem, z naszą duszą. Popiół, którym posypujemy nasze głowy, ma oczyścić nasze serca Z nieuporządkowanych przywiązań, z negatywnych relacji, z naszego egoizmu, z tego, co niszczy naszą relację z Bogiem i z drugim człowiekiem. Wielki Post, według tego, jak czytamy dziś w drugim czytaniu z drugiego listu do Koryntian, jest czasem łaski Bożej, ponieważ czytamy: w imię Chrystusa prosimy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Jest to czas łaski oraz także czas pojednania. To czas różnych wyrzeczeń, czas dawania z siebie swoich pieniędzy. Mowa tutaj o jałmużnie. To czas wytężonej modlitwy i nastawienia bardziej na słuchania Boga. Jaki jest cel Wielkiego Postu? Do czego dążą, do czego powinny w ogóle dążyć zmagania wielkopostne? Przypomina mi się opowiadanie ojców Kościoła, w którym pewien młody mnich przychodzi do Abby. Tak mnisi nazywali mędrców, Abba, ojciec. I przychodzi do Abby i pyta się o pozwolenie na wstawanie, na pobudkę cztery godziny wcześniej niż reszta ojców, braci. A ten Abba pyta się młodego mnicha, a czy dasz radę wstawać cztery godziny wcześniej? On odpowiada, tak, dam radę. Na co Abba odpowiada mu, tak więc nie zgadzam się. Jest tu niesłychana mądrość. Zauważmy, jacy my jesteśmy. W codziennym życiu zakładamy maski. Są to maski egoizmu, wywyższania się, pokazywania kogoś, kim nie jesteśmy, przy przejaskrawionym świetle. Próbujemy pokazywać się lepszymi przed drugimi ludźmi. Student walczy o stypendium naukowe. Chcemy być lepsi w pracy, mieć jak najlepsze stanowisko. Porównujemy swoje zarobki, porównujemy, jaki mamy samochód, porównujemy, jaki mamy dom. Im większy, tym lepszy. Im więcej pieniędzy, im lepszy dom czy samochód, tym lepsze stanowisko społeczne. Chcemy być zauważeni, docenieni. To widać już nawet u małych dzieci. Dzieci już w przedszkolu porównują, które z dzieci ma lepszą zabawkę, w szkole, które z dzieci lepiej się ubiera. Walczymy o status społeczny, chcemy być jak najlepsi, jak najwyżej zajść. A czy zastanawiamy się nad tym, czy chcemy, by Bóg nas dostrzegł? Myślimy nad tym, że chcemy być kochani przez Boga? Zakładamy maski i chcemy być jak najlepsi przed drugimi. A Wielki Post ma na celu eliminowanie negatywnych zachowań, a powrót do tych relacji, które są pozytywne, budujące, nas wzmacniają, które dają nam siłę. Czytamy dzisiaj w Ewangelii: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi. Robimy wszystko, by przypodobać się ludziom. Wielki Post ma na celu skoncentrować się nie na sobie. Wielki Post ma na celu pozbyć się naszego egoizmu. Mamy nie koncentrować się na sobie, ale skoncentrować się na Bogu, żeby Jego bardziej słuchać, żeby częściej zaglądać do Pisma Świętego, by częściej padać na kolana i pytać Boga, gdzie jeszcze zawalam, co mam jeszcze do poprawy w tym Wielkim Poście, co jest ze mną nie tak. Nie mamy koncentrować się na samym sobie, ale pomyśleć też o drugim człowieku, o tym, który ma mało. Stąd właśnie ten post, gdzie odmawiamy sobie pewnych rzeczy. Stąd ta jałmużna i ta modlitwa, gdzie możemy poświęcić więcej czasu na modlitwę za drugich, za drugiego człowieka, za tych, którzy mają mniej, którzy cierpią niedostatek i pomóc im. Jezus Chrystus jest tym, który chce wejść w te miejsca, w których my sobie sami nie dajemy rady. Bo oto tak jak w tym krótkim opowiadaniu, gdzie ten młody mnich chciał wstawać cztery godziny wcześniej, a Abba mu mówi, że nie, że nie zgadza się, to nam pokazuje, że w Wielkim Poście mamy szukać takich miejsc, takich wyrzeczeń, które dotykają granicy naszych możliwości. Wielki Post jest okazją do tego, żebyśmy zaryzykowali i podjęli wyrzeczenia, w których zauważymy, że nie jesteśmy w stanie ich dotrzymać. I to właśnie tu, tam, gdzie, gdzie nie jesteśmy w stanie dotrzymać naszych wyrzeczeń, naszych obietnic, tam właśnie musimy zaprosić Jezusa Chrystusa do swojego życia. On jest tym, który nam jest w stanie pomóc, bo to On wziął na siebie wszystkie nasze grzechy. On wziął na siebie każdy nasz grzech. Nie znam żadnego człowieka, który by wziął na siebie moje winy. Nie znam takiego człowieka. A za to znam pełno ludzi, którzy tylko palcem wytykają i czekają, aż się człowiek potknie. I Jezus jest tym, który bierze na siebie nasz grzech. Bierze na siebie nasze grzechy, a zwłaszcza bierze te grzechy, których najbardziej się wstydzimy. A ponieważ ich się wstydzimy, zakładamy maski i chcemy być całkowicie kimś innym.
niż jesteśmy, niż jesteśmy w rzeczywistości. Teraz sprowokuję, o czym doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Wielu ma wypaczone pojęcie Wielkiego Postu. Wielu rezygnuje ze słodyczy, wielu rezygnuje z alkoholu, z nikotyny, z obgadywania innych, oczerniania. I kiedy kończy się czterdzieści dni, osoby te zaczynają się przechwalać, mówiąc czterdzieści dni bez czekolady, czterdzieści dni bez alkoholu, czterdzieści dni bez nikotyny, czterdzieści dni bez obgadywania. Ale jestem wielki, jestem cudowny, wytrzymałem czterdzieści dni. I chwalą się przed drugimi, szczycąc się, że przez czterdzieści dni potrafili wytrzymać. Jeżeli takie mamy rozumienie Wielkiego Postu, jeżeli takie jest swoje rozumienie Wielkiego Postu, to chcę Ci powiedzieć, droga siostro i drogi bracie, jesteś biedna, jesteś biedny, ponieważ polegasz na własnych możliwościach i w momencie, kiedy przychodzi najbliższa okazja, upadasz. Upadasz, ponieważ w tych zmaganiach nie zapraszasz Chrystusa do swojego życia. I dopiero wtedy, w tej sytuacji zaczyna się twój prawdziwy Wielki Post. Wtedy dopiero zaczynasz rozumieć, gdzie i jesteś jeszcze słaba i słaby. W Wielkim Poście chodzi o to, żeby zobaczyć, gdzie jeszcze upadamy i gdzie jeszcze mamy dużo do poprawy w sobie, bo właśnie w te miejsca ma wejść Chrystus. Na tym polega Wielki Post, byśmy odwracali się od grzechu, byśmy zobaczyli, w czym jeszcze raczkujemy, gdzie jeszcze zachowujemy się jak małe, egoistyczne dzieci, które myślą tylko o sobie, a nie potrafią zauważyć innych. Mamy przestać udawać kogoś, kim całkowicie nie jesteśmy, a zdjąć swoje maski i pokazać prawdziwe oblicze, takimi, jakimi jesteśmy. Na koniec przeczytam wiersz księdza Jacka Laskowskiego o Wielkim Poście. Posłuchajmy. Pamiętaj, nie przemieni cię czas, nie zmienią cię wydarzenia, nie uczynią cię lepszym ludzie. Nawrócenie nie dokona się siłą naszej woli, bo tak ci się zachciało. Więc co? Miłość przemienia ludzi, ciebie i mnie. Miłość zmienia świat. Miłość czyni życie pięknym. Bóg jest miłością.
Ja zwracam swe życie ku Bogu, a On dokonuje reszty. Przemiany, nawrócenia. Życzę wszystkim, byśmy w tym wielkim poście pozbyli się masek, byśmy przestali udawać kogoś, kim nie jesteśmy, a wszystkie zmagania łączyli z ofiarą Jezusa Chrystusa, z Jego łaską. A wtedy zauważymy, gdzie jeszcze jesteśmy słabi.